Alibaba, słuchaj, jesteś znany w całej Polsce z robienia szalonych rzeczy z kebaba. Już parę lat temu zacząłeś robić naprawdę rzeczy, które były mega szalone. Co było taką najbardziej szaloną rzeczą, którą zrobiłeś z kebaba i z czego jesteś w ogóle najbardziej dumny?
Ogólnie teraz tak wszystko jak wiemy, kebaby na centymetry, kebaba na kilogramie to robią prawie w całej Polsce. Ale pomysł właśnie ja to otworzyłem taki pomysł, bo było nowe. To jeszcze ja zrobiłem tego od początku, jak otwieraliśmy, tak? Prawie już 10 lat temu. I właśnie pomysły, tak jak widać, mamy tutaj tortę z kebaba, kebab na kilogramy. I tutaj mamy sushi z kebaba i tu mamy bukiet, ale duże rzeczy tu jeszcze nie mam w menu, ale zrobiłem. Taki jednorazowy na reklamę. Pierogi z kebaba ja pierwsze robiłem, robiłem zupę z kebaba pierwsza, jeszcze na żart robiłem loda z kebaba.
Ja pamiętam, stadion był nawet kebab.
Stadion był z kebaba, wszystko z kebaba. Wszystko zrobiłem z kebaba, no.
To wiesz co, na przyszłość kiedyś jeszcze będzie kebabowy samochód.
Zrobiłem, ale zrobię jeszcze raz. Dla ciebie. Będziemy jazda, samochód kebabowy.